Może trochę opowiem wam o sobie, o mojej historii, o mojej przeszłości. Bowiem w podstawówce właśnie zastanawiałem się nad tym, kim mam w życiu być. Może zostałbym artystą, bo bardzo lubiłem wówczas rysować, a plastyka to był mój ulubiony przedmiot w szkole podstawowej i często uczestniczyłem w jakichś konkursach i zawsze miałem piątki na świadectwie szkolnym na koniec roku. No ale moje życie potoczyło się, można powiedzieć, własnym torem i nie zostałem malarzem. Ale nie będę teraz opowiadał o tych moich zawodach i to, co w życiu robiłem, gdzie pracowałem i tak dalej, bo tego bardzo było dużo. Chciałem wam tylko powiedzieć, że właśnie warto, bez względu na wiek, realizować swoje marzenia i pasje. Próbować chociaż. Ja spróbowałem i efekt, proszę bardzo.